Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu i jest dzisiaj ze mną kolejny ze sponsorów, jest to Aso!
Aso.
Witamy Aso w naszej krainie pełnej walk i nie tylko to kraina, gdzie można walczyć, tak to właśnie jest w tej Polsce. Aso, czy byłbyś w stanie wytłumaczyć, na czym będzie polegać pomysł na dzisiejszą walkę między nami?
To tak, w dzisiejszej walce zamienimy się w snajperów, będziemy mieli niewidzialność i po prostu będziemy snajpić.
Snajpić i kurczę, będzie to bardzo takie zwariowane snajpienie. Żeby jeszcze lepiej się zamaskować, mamy oczywiście noc i mamy jeszcze barwniki ciemne, więc specjalnie teraz z Aso sobie zmienimy wygląd na bardziej taki właśnie cienisty, żeby jeszcze mniej...
No żebym ja nie był teraz ciemny.
<laughs> Żeby jeszcze mniej było widać. O, no chyba już, chyba tak styknie. O. I teraz nie powinno mnie być widać. Aso, widzisz mnie?
Widzę tylko twój nick, bo jeszcze jesteśmy razem w teamie.
Aha, w sumie, no racja. <laughs> Dobra, ale widzisz, że to się sprawdza, nie? Że jakbym miał ten barwnik.
Tak, to się też sprawdza, można lampę schować.
No, <laughs> lampę chowa, cwaniaczek. Dobra, tak jak wspomniał właśnie Aso, jeszcze mamy snajperkę znerfioną na Broken, żebyśmy się tak szybko nie pozabijali. Mamy max HP i mamy wszystkie akcesoria pod właśnie obronę, żeby właśnie walka nie trwała aż tak krótko, bo snajperka domyślnie też na skradaniu się z vortexowej zbroi ma bardzo dużo obrażeń, dlatego trzeba to było jakoś zbalansować, no.
Wait, jak przegram, to trafię do Walhali, jeżeli to jest kraina walk?
Wiesz co, to jest bardzo możliwe, chociaż ja tam na mitologii jakiejś nordyckiej, tak? Się nie znam za bardzo.
Tak.
Mitologia nordycka.
Skandynawia.
Jeszcze w ogóle odkryłeś coś takiego na tej zbroi, Aso, mi powiedziałeś i też warto to przytoczyć tutaj ludziom.
Mhm. No tak, otóż kiedy się jest niewidzialnym, to można tak naprawdę mieć Hermesy, mimo że się nie ma Hermesów. Kiedy się zdejmie efekt niewidzialności, to już tego nie ma, więc to nie jest takie OP.
No właśnie to jest dziwne, dlatego że tak naprawdę nie, musimy uważać na to, żeby za szybko nie chodzić, bo będziemy po prostu ujawniali swoją pozycję. Przecież.
No.
No i w ogóle jeszcze mamy tutaj mnóstwo apteczek, jakichś skoków, dlatego każde użycie jetpacka będzie się wiązało z tym, że zostaniemy wykryci. I jeszcze warto wspomnieć, że w trybie skradania mamy jeszcze większe obrażenia, stąd chyba nawet dwukrotnie zwiększone, stąd po prostu opłaca się używać tego jak najbardziej. W takim razie Aso, czy jesteś gotowy na walkę? Tutaj
Myślę, że jestem gotowy na walkę.
jak myślisz, pokonasz mnie?
Wątpię.
<laughs> Sam nawet widziałeś, że niewielu sponsorów podołało tutaj, w ogóle niewiele graczy. Ciekawe, czy tobie się uda.
Nie wiem.
Ale ja trzymam za ciebie kciuki i liczę na fajną, wyrównaną walkę i że mimo wszystko jakoś tak w ukryciu mam nadzieję, że tam gdzieś wewnątrz siebie, że jednak mnie pokonasz, tak szczerze, ale nie dam ci forów ani trochę, na całego jadę, rozumiesz?
Dobrze.
<laughs> Dobra, to teraz standardowe pytanie. Wybierasz Night's Edge'a czy Excalibura?
Wielu wybierało Night's Edge'a, nie będę gorszy, więc idę na Excalibur.
<laughs> Dobra, może być Excalibur. A chcesz odliczać, czy ja mam odliczać?
Ty zacznij, ja wybrałem stronę w sumie.
No, to runda pierwsza. 5,
4, 2.
3, 1. Dobra, i co teraz?
Zaczyna się.
Zaczyna się. Jeszcze mam lunetę. To teraz cała zabawa polega na tym, żeby cię wykryć. Gdzieś tutaj.
To pierwszy, kogo znajdzie, to ma zwiększone szanse.
No. A jesteś w stanie powiedzieć, czemu zwiększone szanse? Bo to też jest ciekawe.
No tak, bo wtedy się pojawia pasek zdrowia.
O, no właśnie, bo też jest tak głupio, że jak się skradamy...
No,
Jest... O! O! Widziałem coś! Albo to ja byłem? <laughs> Nieważne. Nieważne, nieważne. Spadłem sobie na ten... Na przywracacz zdrowia, bo nie wiedziałem, gdzie jest moja postać. Nie widzę jej.
ja cię widziałem.
O, ja też cię widziałem. Gdzieś mi przeleciałeś tutaj, kursor. Jak już kogoś trafimy, to będziemy widzieli pasek zdrowia, mimo że będziemy na niewidce. Nie! O! I co teraz? Dobra, to ja po apteczki lecę. Nie trafiam coś. Nie! Ale mnie rozwalił!
Jej!
Ach, runda pierwsza twoja. Wiesz co, ja popełniłem taki błąd, że tam na początku tak się rozpędziłem i ujawniłem kompletnie swoją pozycję, a ja cię gdzieś wykryłem. Właśnie już widziałem...
To znaczy, ja kiedy już stałeś tutaj, na tym pilarze tutaj, to ja znalazłem cię kursorem i wiedziałem, że nie mogę cię trafić, więc poczekam, aż coś zrobisz. I właśnie kiedy ty już tu podchodziłeś, to wtedy cię załatwiłem.
To takie cwane, ale szczerze ci powiem, że jakbyśmy właśnie obaj wpadli na ten plan, to chyba ta walka by potrwała długo i głupio, że tak powiem, bo każdy by tak naprawdę tylko stał i się kampił i nic nie robił, czekał na drugą osobę.
To znaczy, z drugiej strony, kiedy ta druga osoba stoi, to jeżeli ją wykryjesz, to wtedy ta osoba już nie ma szans, bo ty od razu strzelasz i ta osoba wtedy musi gdzieś uciec. A to jest zdezorientowanie.
No w sumie. To zobaczymy. Runda pierwsza w każdym razie należy do ciebie. Ja już się trochę czegoś nauczyłem i nie wiem, czy snajperka jest moją mocną bronią. Przed nagraniem, jak była rozgrzewka, dałem ci w kość, ale widzę, że już tutaj ujawniasz prawdziwą siłę. <laughs> To w takim razie teraz ty będziesz odliczał i będziesz po stronie Night's Edge'a, tak jak teraz.
5,
4, 2,
3, 1.
go! I teraz znowu szukanie kursorem. Jeszcze gwiazdeczka, świeć gwiazdeczko, mała świeć.
No powiem ci, że to szukanie kursorem to ja w tym nie jestem dobry. O!
O, auć.
Mówiłem, że ci nie dam fory!
Ała.
A! Ale cię zrobiłem!
Ała.
Zabolało, nie?
Ała. Ból, ale to było mocne.
Słuchaj, no tu trzeba walczyć o pozycję. Już jest 1-1, runda druga jest moja. Ale cię zmiotłem z planszy. Powiem ci, satisfying to już było w tym momencie. <laughs>
Ale też znowu miałem tak, że jestem tam na granicy, snajpiłem, ale w ogóle nie wiedziałem gdzie i się bałem, że jak jeszcze krok podejdę, to spadnę.
<laughs> Właśnie, wiesz co, powiem ci, że jak jesteśmy na tym trybie skradania i siebie też nie widzimy kompletnie, a używamy snajperki, tej lunety, to strasznie łatwo o to, żeby spaść. Ja w pierwszej rundzie tak tutaj nawet miałem, że tak spadłem i tak patrzę, że o, kurczę, coś się poruszyło, apteczka 20 HP dodało, nie? I myślałem, że to ty spadłeś. <laughs> Pomerdało mi się.
Ja w tym momencie miałem już pewność, że ty idziesz dołem.
Teraz będzie runda trzecia i teraz ja będę odliczał. Czy jesteś gotowy na rundę trzecią?
No powiedzmy.
No to 5, 3,
4. 2.
1. <laughs> Kompletna cisza. Ale nie no, na ciszę kompletną to ja nie pozwolę. Mimo, wiesz, cichej walki. Tu trzeba... Oj! Coś czuję, że ty już widzisz, gdzie ja jestem pewnie. I się jakoś stopniowo przybliżasz.
No tak trochę na odwrót.
No.
Widziałem cię przez moment tylko.
Przez moment. Kurde!
Słyszę.
Zahaczyłem się!
Co?
Ugh! Powiem ci, że trafiłem cię 3 razy. Ale miałeś jeszcze no. Blokadę obrażeń. I... Jest!
Au.
Udało się znowu! Oh!
Zapomniałem wyjść z tego niewidzialnego.
I cię zablokowało, nie?
Tak.
Oj, dobra. Kolejna runda moja.
Bardzo.
Ale wiesz co, powiem ci, to było fajne, bo ja sobie tutaj szedłem tak dołem i w pewnym momencie najechałem na jedną z platform i patrzę, o, Aso! Ale jak strzeliłem, to okazało się, że strzelam do ciebie tak. <laughs> Znaczy nie, właśnie nie działa przez ścianę, ale...
Co działa przez ścianę? No ale to śmieszne, no bo lufa wygląda, jakby była za ścianą, ale nie strzela.
No to jest akurat logika Terrarii, nie? Ale chodzi mi o to, że już miałeś dwie szanse.
Znaczy nie, jest ta broń. Jest jedna broń, która przez ścianę tak strzela.
Darklands? Znaczy to można dźgać, nie? Ale dobra, mniejsza. W każdym razie miałeś dwie szanse, żeby mnie tutaj wykryć, bo ja tak strzelałem stąd po prostu. Nie mogłem cię trafić.
Znaczy ja cię widziałem, tylko ja myślałem, że ja stoję tutaj, przy spawnie, a nie tutaj.
<laughs> No to jesteśmy zakręceni jak dom ślimaka. W każdym razie to była runda trzecia. Jeszcze możesz wygrać. Także wiesz, adrenalina, niech adrenalina rośnie. Teraz ja chyba tutaj, nie? Jesteś gotowy?
Ready?
Tak, tak, jestem ready.
5.
4.
3.
2.
1.
Dobra, go.
O, tu, tu, tu. Co to było? Buciki było słychać. Dymki.
Bububuci.
Ja się też boję właśnie, że spadnę gdzieś z platform. Szukamy kursor.
No teraz trudno się schodzi. Jak tu zejść, żeby nie dostać?
No. A ty się pewnie... Oj. Ty się pewnie kampisz.
Wiem, że gdzieś wyżej jesteś.
Albo ty jesteś gdzieś niżej. To skoro mówisz, że jestem gdzieś wyżej, to ty musisz być albo gdzieś po środku, albo gdzieś na dole. Czyli to już jest spora podpowiedź.
Albo gdzieś wysoko i cię troluję.
No nie. Raczej nie. Chociaż?
Poker face.
Gdzie mógłbyś się ukryć? Szukamy. Bitwa na kursor. Kto siebie pierwszy znajdzie? <laughs> Powiem ci, że jest to całkiem ciekawe. Nie, jesteś gdzieś na dole. Na bank jesteś gdzieś na dole. Tylko pytanie, w jakim miejscu. O! Mam cię. Już się ruszyłeś w prawo, dobra, widzę. Widzę cię. A!
O, teraz przynajmniej wiem, z której strony idziesz.
Nie trafiłem. Nie! Za 200 obrażeń.
Auć.
A ty masz w ogóle dźwięki kobiece.
No tak, bo zmieniłem postać specjalnie na kobiecą, żeby...
O nie!
O tak!
Nie!
Ale byłby airshot.
No, wiesz co, bo tu się nawet opłaca w tym Większe obrażenia.
Co? Ała.
Apteczka? A ty dalej stoisz w miejscu.
You think so?
No, dobra, widzę cię. Nie! I ty też mnie widzisz! A ty tak właśnie...
A co myślałeś?
No ja myślałem, że ty ci... O, dobra, spoko.
O, ła, dobra.
Wsiadło. Bo wiesz co, bo ty za bardzo też tak mam wrażenie stoisz w miejscu. I ja nawet myślałem, że cię może zlagowało czy coś, bo tak stoisz i mi się dajesz i ja jeszcze jak głupi nie trafiam między tymi platformami. Ale nie, weszło elegancko.
Ja kiedy się skupiam na celowaniu, to wtedy się nie skupiam na uciekaniu.
Poruszaniu się. W każdym razie, wiesz, już jest 3-1, więc teoretycznie nie możesz wygrać, ale standardowo walka o honor, więc daj z siebie wszystko. W ogóle tutaj poprzedni sponsor odkrył coś takiego, że da się tutaj przelecieć. Jak odpowiednio długo będziesz przelatywał.
Ciekawe, czy hakiem by się dało. Paść się chyba nie da.
Hakiem na pewno, hakiem na bank, ale na pewno możesz skrzydłami.
No piękne skrzydła ten jetpack.
<laughs> Wiemy, o co chodzi.
No wiem, nie, ja nie chcę przegrać 1 do 4.
No, bo to już za dużo takich przegranych było, szczerze ci powiem. Ale...
Albo ktoś cię miażdżył, albo ty kogoś miażdżyłeś.
No dlatego ja tak głupio się trochę czuję, że każdego po prostu wysyłam i zmiatam z planszy, bo ktoś pomyśli, że ustawione.
I think I ready. I'm ready.
Dobra. I think I'm ready to. Są 5,
4.
3,
2.
1. No.
Ty mnie już dawno widzisz, ale mi nie trafisz tutaj.
Tup, tup.
<laughs> Myślisz, że cię nie widzę? <laughs>
O nie.
Co tam?
Ano się nie żyje, albo żyje.
Oj. Ale ci fajnie trafiłem.
Auć.
No scope. Też pamiętaj, że są apteczki, nie? Ty tam masz.
Jakie apteczki? Ja nie mam pojęcia, o czym ty mówisz.
A druga sprawa, że ty masz pasek HP <laughs> widoczny.
Ojeju, zapomniałem o tym! O!
<laughs> Co tam, co tam? Dobra, to zrobię ci jeszcze jakiegoś jumpscare'a. Tak myślę.
I think I am dead. Dobra. Teraz trzeba się czaić. Wiem, że ty widzisz mój pasek zdrowia.
No.
Przynajmniej jestem w miejscu, w którym możesz mnie trafić tylko z dwóch stron. Czy mi tak ci spoileruje?
Aha! <laughs> Wcale cię nie widzę. <laughs> No, do widzenia, dziękujemy. 1-4.
Kompletnie to zepsułem.
<laughs> Ale nie no, powiem ci, że pierwsza runda ci poszła zaskakująco dobrze, ale już te pozostałe...
A reszta już nie.
Znaczy...
Wykorzystałem cały potencjał w pierwszej, a potem...
<laughs> No powiem ci, że właśnie może gdybyś tak przy tej pierwszej nie zaszarżował, to byś mi nie dał takiej motywacji do tego, żeby grać lepiej, bo faktycznie ciśnienie skoczyło i wiesz, IQ 300, żeby złapać za wszelką cenę. Co sądzisz w każdym razie o walce? Jak ci się walczyło?
Bo było bardzo fajnie. Szczególnie przy kwiatkach stanie.
<laughs> Przy kwiatkach stanie. Ale to ty tam bardziej u góry chyba, po prawej stałeś niż po lewej.
Tak, po prawej stałem. Zawsze kiedy oglądałem właśnie Fightgetsuu, to sobie myślę, dobra, trzeba stanąć przy kwiatkach, stamtąd snajpić jest łatwo.
W każdym razie zwycięzcą tego Fightgetsuu jestem ja. Znowu udało mi się obronić tytuł. Czy to dobrze, czy to źle, sami powiedzcie. Ja.
Jaki tytuł?
Tytuł mistrza. Tytuł Fightgetsuu. <laughs> A co do ciebie, Aso, to jeszcze mam do ciebie pytanie, oczywiście taką, powiedzmy, nagrodę pocieszenia, którą jest możliwość pozdrowienia kogoś. I czy chciałbyś kogoś pozdrowić?
Rodzinę i przyjaciół, a poza tym Blukiego Akamuska.
O, to może jeszcze rzuć jakimiś ksywami, żeby się miło zrobiło, wiesz, masz tutaj czas antenowy.
No to może też Pablito Joker, mimo że był dla mnie niemiły.
<laughs> I mam nadzieję, że tobie, Aso, również tutaj się fajnie walczyło oraz tutaj pracowało ze mną nad tym pomysłem. <clears throat> Osobiście ci powiem, że pozytywnie się bardzo zaskoczyłem, fajnie się walczyło. No, nie spodziewałem się, że aż tak będzie super właśnie z głupimi snajperkami i Vortexem. Zbroją w sensie, więc fajny plus dla ciebie wielki.
W sensie to jest chyba najrzadziej używany set, jak chodzi. Zazwyczaj gracze wszyscy jadą na solar.
No nie wiem, zależy jaką klasą się gra. Mam nadzieję, że przyjemnie... O, co tam? Ej! Ty się mścisz, bo przegrałeś. To się nazywa zawiść.
Nie, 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 to wcale nie jest tak.
To się... <laughs> Tak, to się nazywa zawiść, tak się nie robi. Po prostu mi zazdrościsz wygranej.
Nie, to wcale nie jest tak, żeby końcówka... To, tu chodzi o to, żeby końcówka odcinka była urozmaicona o akcent humorystyczny.
<laughs> Dobra, więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do usłyszenia. Pożegnaj się.
A, <laughs> to widzę.
<laughs>